Bueno, un placer saludarles, antes que nada. Eh, un partido que sabíamos que iba a ser cuesta arriba en, en momentos, que iba a ser difícil en momentos y que por sobre todo esos problemas eh, íbamos a tener porque es un rival que trata de jugar. Es un rival que trata de, de jugar ofensivamente y iban a tener sus momentos. Eh, creemos igual que los mejores momentos tuvimos nosotros y por eso obtenemos hoy una merecida victoria.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiejszy mecz to są dwie różne połowy, przynajmniej z naszego punktu widzenia. Pierwsza, w której wygrywamy jeden zero, sytuację mamy pięć do trzech, przeciwnik pięć do dwóch, tak więc byliśmy bardzo zadowoleni. Na pewno zdaliśmy sobie z tego sprawę, że mieliśmy dwa dni mniej niż przeciwnik do przygotowania się do tego meczu mistrzowskiego. Na pewno to miało wpływ w końcówce, no ale nie ma usprawiedliwienia, musimy być na to przygotowani. Druga połowa to zdecydowana przewaga na pewno przeciwnika, który strzelił w tej drugiej połowie dwie bramki nam. Na pewno bardzo boli to, bo dlatego, że te dwie bramki troszeczkę były takie sytuacyjne, takie kuriozalne. Muszę oczywiście mi dokładnie je zobaczyć, ale to były takie, gdzie piłka była przebita, nabita na kogoś i te piłki tak wpadły, i tak więc no nie w naszym stylu. Tak łatwo bramek nie tracimy, przynajmniej jest, dlatego na pewno jesteśmy z tego niezadowoleni. Mieliśmy swoją sytuację na dwa do jednego, też po stałym fragmencie gry, bo nie, nie wiem, czy dobrze mówię, to Mikołaj Lebedyński i szkoda, że nie udało nam się tej bramki zdobyć, bo wtedy już myślę, że byśmy nie wypuścili tej, tego zwycięstwa, natomiast no, na pewno jest gorycz porażki i musimy to przyjąć z wielkim bólem, bo to był mecz, w którym na pewno mogliśmy zdecydowanie zapunktować, przynajmniej remis, jak nie coś więcej. Wiemy, zdawaliśmy sobie też z potencjału przeciwnika, musimy też mieć szacunek do tego, wiemy, że to jest zespół, który od początku sezonu mówi głośno, że gra o najwyższe cele, chce grać nawet z pierwszego, drugiego miejsca, chciał awansować do Ekstraklasy, natomiast to był mecz dla nich też o to, żeby wrócić do walki o te baraże. Na pewno zdawaliśmy sytuację, że przeciwnik będzie więcej przy piłce i na to byliśmy też gotowi, dlatego też mieliśmy też określony swój styl, musieliśmy też zmieniać strukturę swojego ustawienia, bo przeciwnik nas troszkę mocniej docisnął i spowodował, że za dużo było akcji w polu karnym, dlatego też przeszliśmy na ustawienie piątkowe, które początkowo nam dało trochę stabilizacji przy sytuacji jeden jeden, natomiast już później ta bramka, gdzie powinniśmy tę fazę przejściową przerwać zdecydowanym faulem, no nie udało nam się, tak więc szkoda i, i tyle. Dziękuję.